Podobno znowu jest jakaś drama, bo kolejna influencerka wypuściła kurs o tym, jak być influencerką, i ludzie się czują oszukani. Ja nie widziałam tego kursu, no bo nie uśmiecha mi się płacenie 600 za coś takiego, no ale jeżeli dużo osób mówi, że ta wartość i cena nie były sobie równe, no to prawdopodobnie ta prawda gdzieś tam jest. Ale szczerze, jeśli w 2025 kupujecie kurs, jak się wybić na TikToku, no to trochę sobie sami strzelacie w kolano. Szczególnie jeżeli kupujecie te kursy od influencerek, które się wybiły gdzieś tam w trakcie pandemii, kiedy wszyscy oglądaliśmy, co popadnie, bo po prostu się nudziliśmy w domach, a teraz te dziewczyny mają 1/10 tych wyświetleń, które miały wcześniej. Ostatecznie jedyny sposób na robienie kontentu, który będzie się klikał, to jest nie robienie go po to, żeby się klikał, i mówię to jako osoba, która pracuje i zarabia w internecie od lat. Jak miałam kryzys w pewnym momencie i robienie treści przestało mi sprawiać przyjemność, robiłam to bardziej z obowiązku, strategii, to to się odbiło na moich wyświetleniach na wszystkich platformach, bo to było oczywiste, że ja nie mam z tego funu, że nie jestem naturalna, że moje żarty były rozpisane w notatce w telefonie, a nie spontaniczne. Także nawet jeśli prywatnie cenię niektórych twórców, którzy robią takie kursy, to wydaje mi się, że one absolutnie nie mają sensu, a mogą wręcz Wam jeszcze bardziej zaszkodzić, bo jeżeli się skupicie bardziej na 10 sposobów, jak sprawić, żeby Twoje story time miało 100 tysięcy wyświetleń, zamiast na opowiadaniu historii, no to efekt będzie prawdopodobnie odwrotny od zamierzonego. Tyle w temacie.